Cześć słuchawkomaniacy! W dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing słuchawek dokanałowych, sportowych, czyli Audiotechnica Sport trzy. Zapraszam. Sport trójki to są słuchawki wodoodporne, idealnie nadające się dla użytkowników, którzy często biegają, chodzą na siłownię, czy po prostu prowadzą aktywny tryb życia. Słuchawki są odporne na deszcz, na ulewę, na wasz pot, także jeśli macie intensywny trening, te słuchawki nie ulegną zniszczeniu w kontakcie z wodą. Także to jest bardzo fajna informacja od producenta. Przejdźmy do danych technicznych słuchawek. Ja wam tutaj przybliżę, żebyśmy mogli zobaczyć razem, jak to wygląda. No i zgodnie z informacją na pudełku, e, przetworniki dynamiczne dziesięciomilimetrowe, pasmo przenoszenia piętnaście herców do dwudziestu pięciu kiloherców, no i impedancja szesnaście ohmów. Słuchawki będą spokojnie do napędzenia przez smartfon czy M P trzy, M P cztery, więc z tym problemu nie ma. E, przejdźmy do zestawu, który jest w środku. Oczywiście na samym początku widzimy słuchawki, ale o tym za chwilę. Wymienne nakładki silikonowe o różnych kształtach i rozmiarach, także każdy może dopasować do swojego rozmiaru kanała, kanału słuchowego. Oczywiście wszelkie informacje od producenta również się znajdują. W środku znajdziemy też pudełko etui do słuchawek, a to jest fajne akurat dla osób, które często podróżują. Te słuchawki możemy łatwo schować, wrzucić do plecaka czy do torebki. W środku znajdziemy jeszcze wymienne nakładki silikonowe, zestaw drugi, także dosyć dużo jest tutaj możliwości do wykombinowania i dopasowania do swojego ucha. Przejdźmy do samych słuchawek. Wyciągnijmy je stąd. I oto jak one wyglądają. Zaraz Wam jeszcze tutaj wszystko przybliżę, żeby ładniej wyglądało to wszystko na obrazie. E, ok, jak widać wtyk kątowy, więc spokojnie wsadzamy sobie do, do kieszeni e, nasz smartfon i możemy wtedy podróżować z tymi słuchawkami. E, klips do przypięcia kabla do ubrania również się znajduje. Minus jest taki, że w słuchawkach, słuchawkach niestety nie ma mikrofonu, więc osoby, które lubią rozmawiać w trakcie treningu czy biegu, no tutaj mogą być delikatnie zawiedzone. No i same słuchawki, które wyglądają naprawdę bardzo ciekawie. One różnią się od Audiotechnica Sport jeden głównie kształtem i rozmiarem. Jak widzicie, główna różnica jest w postaci tego materiału zausznego. On jest cieniutki, nie jest wiele grubszy od samego kabla. Plus jest taki, że nie czujemy tych słuchawek za uchem. Nie uwiera nam ten duży materiał, który jest w przypadku Audiotechnica Sport jeden.
Na przykład możemy te słuchawki założyć i nałożyć na głowę czapkę i nie będziemy czuć dyskomfortu żadnego, co w przypadku słuchawek z takim materiałem natomiast większym się zdarza, tak? Słuchawki naprawdę bardzo fajnie wyglądają, bardzo ładne logo producenta na, na słuchawkach, no tylko wskazuje na, na sam prestiż ich, bo też one nie są, nie są tanie, a naprawdę bardzo ciekawie brzmią, bardzo ciekawie wyglądają. Jak widzicie, ten materiał jest elastyczny, więc każdy może dopasować sobie układ tych słuchawek do, do kształtu ucha, do tego, jak woli je trzymać, jak mu będzie najzwyczajniej w świecie wygodniej. Więc ja te słuchawki naprawdę polecam osobom, które często biegają, które często trenują, szukają słuchawek naprawdę bardzo dobrych do treningów i Audiotechnica Sport trzy to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo dobry wybór. Dzięki, że byliście w dzisiejszym unboxingu. Kolejny niebawem, więc do zobaczenia. Cześć!